Także hej, cześć, siemanko widzowie, jestem Mikel, zapraszam was na pierwszy odcinek z nowej serii Minecraft Zombie Apocalypse. E, no i co, no i chyba zaczynamy. Podlinkuję wam mod, modpaka w opisie, także nie musicie się o nic martwić. No i co? Możemy zaczynać chyba, co nie? No to tak. To... Zrespiłem się tu na dachu, mam jakiegoś digla, nie wiem, nie grałem w tą grę jeszcze na tym, tym. E, mam jakąś zbrojkę. Nie wiem, co to jest. Glider jakiś. Jakiś łuk. Znaczy nie łuk, tylko no ten. Tu jakaś skrzynka jest. O, chlebek. Czy widać jakiegoś zombiaka już na pierwszy rzut oka? Nie. Nice. Jest zombiak. Czyli są jednak rzeczywiście. Już leci. Z tego co pamiętam, to te zombiaki były mądre. Z tego co tam czytałem, że podobno są mądre. Dobra. O, fajnie się drzwi otwierają. Czyli tutaj jestem safe, okej. Tu jestem bezpieczny. I... Kurczę, czy ja tu chcę skakać? Nie chcę tu skakać. A liście amortyzują upadek, czy nie? Nie, bo nie pamiętam. Dobra. Nie trafiłem i tak, dobra, trudno. Eee, jakaś roślina. Taka mapa, a nie inna się trafiła, że samo miasto jest. Będzie ciężko się poruszyć, no ale no najwyżej sobie zrobimy bazę na, na przykład na dachu takiego wieżowca i zajebiście. W sumie? Ej, to nie jest głupi pomysł, tylko musimy to najpierw wejść. Ja bym najpierw w sumie ogarnął jakieś drewno. O, jest. Okej.
Co to? E, ej! Wow. Ja się tu wspinać mogę po tym. Ej, to, to jest fajne. Dobra. Dobra, i teraz robię tak. On się tu też może wspiąć? Nie może. Czyli chwila. Zrobimy tutaj, ok. I dalej można na przykład z liany. O. Dotąd. Na przykład tutaj sobie postawię kolejnego klocka. O. Cyk, cyk. Można, dobra. I tutaj możemy już bazę zrobić, zrobić powoli. To zakleimy. To jest drewno, co wezmę. No i elegancko. Muszę to ręką zniszczyć niestety. Dobra, mamy to. Eee, celem tej serii jest przeżyć, jak widzicie w lewym górnym rogu musi dojść timer do stu dni. Eee, jeśli mi się to uda, to wygrywam serię. Bądź muszę znaleźć jakiś środek transportu, którym będę mógł odjechać po prostu. Są tu modyfikacje na pojazdy, także piszcie propozycje w komentarzu, którą drogę ucieczki preferujecie. Jakiś helikopter, jakiś samolot, czy może po prostu przeżyć sto dni i zamieszkać tu. Dobra. Wszystkie mamy. Możemy zacząć robić powoli narzędzia. Sobie tutaj, kurczę, to jest duży damage od upadku. A tamto drewno? Co, dobra, mam. Możemy zrobić tak, żeby się łatwiej skakało. Od razu możemy zrobić siekierę i kif kiful. Okej. Segreguję to sobie. Glock, to, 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 to i to. A i deseczki oczywiście trzeba wziąć. Czyli kurczę. Stąd. Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Teraz to mogę skopać.
No. I tak będziemy sobie pykać. O, tam bym się bardzo chciał dostać, bo tam drewno jest i tu też. Więc to się przyda na pewno. Na razie skopmy ten dach. Bo to trzeba. W końcu trzeba będzie i tak to skopać. Jak będę miał tu bazę robić. Jakieś metro jest podwodne, trzeba też będzie kiedyś tam przejść się. Na ten odcinek zrobimy bazę i, i chyba kończymy, co? Sobie tylko zabuduję. O. Możemy iść chyba na wyprawę. By się przydała jakaś skrzyneczka. Kurczę. On na mnie czeka. Okej. O. Oj! No. Dobra widzowie, jestem z powrotem w bazie, udało mi się go zabić. Widzicie, zrobiło się już ciemno. No. Yy, znalazłem łóżko i skrzyneczkę, także yy, możemy się położyć. Nie zdążymy, zachód słońca już był, ale... No i mamy nowy dzień, widzowie. Witam was w tym nowym dniu pięknym. Nie no, pięknym. Siedzę w mieście pełnego zombie, ale... Tak jakoś wyszło. Hmm, przydałoby się w ogóle pójść po to drewno w końcu. Tylko że no tam są te zombiaki, których nie znoszę, biegające. Tam to w ogóle jakiś mutant jest. Tylko nie wiem, co to jest w ogóle. Mógłbym tu w sumie do wody... Nie, nie mógłbym do wody zeskoczyć. Mam bloki, mogę w sumie zrobić schodki albo coś takiego. Dobra. Tak może być. Yy, I stąd już mogę sobie w sumie do wody skakać. Więc tu mamy fajne zejście. Tylko wejście też by się z tej strony przydało jakieś.
Ten budynek też by się przydało w ogóle zwiedzić. Kurczę. O! O! Blueprint do Glocka siedemnaście. Jedzenia. Kurde, źle zrobiłem. Starczy, co? Ale możemy crafting postawić. Zobaczmy. I jak go się wykorzystuje? Musimy znaleźć może crafting to będzie właśnie. Eee, chyba nie. No to chyba widzowie nie znajdziemy. Trudno. Eee, no, zap- mogę sobie zapisać checkpointa? Dobra, pozwólcie, że sobie zapiszę spawn point. Okej, zapisane zostało. Coś tu możemy zaszpącić jeszcze w tym odcinku, żeby nie był taki krótki, no. Bo to pierwszy to możemy w sumie iść zobaczyć, czy da się do tego metra jakoś wejść. Tam jakiś obóz jest. O, tam się coś pali. Dobra, to idziemy zobaczyć do tego metra. Fajne. O, <laughs> mocne.
Zbieramy bloki, jakbym musiał się ewakuować gdzieś na jakąś górkę albo coś. By trzeba było wejść. No właśnie przez takich zbrodniarzy. Ja gdzieś mogę założyć? Oj. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć właśnie ten namiot. Co on mi zabrał? Jabłko. Okej. Jabłko sobie może wziąłem. O! O. To nie działa, okej. Okay. O! O! E! Uff, wystraszył mnie. Dosyć mocno. Nie będę ukrywał. Beczkę sobie zabrał. Dobra, ale już idziemy. Uciekamy stąd. I to chociaż się tam udało jakoś przejść, żeby nie musieć z nikim walczyć, to fajnie było. Co to jest? Terakota tak się długo kopie. O, ty. O, się wystraszyłem, ty, nie wiem czego nawet w sumie. Dobra, idziemy stąd.
Oj, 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 oj. Co jest? Głodny jestem, okej. O, się wystraszyłem. Odbiera mi rzeczy. Za łapczywe stworzenie. Oj, noc się robi niedobrze. Tam jest mój dom, dobra. Kurde, są osłabione. Damy radę, okej. O, o, o. No, kurde. Także widzowie, jestem już na górze. Eee, no nie wiem, co tu jeszcze mogę zrobić. Mogę te cztery beczki postawić. Eee, schowam alkohol, jedzenie do tej. Myślałem, że słyszę helikopter. Się cieszyłem. Tu mam jakąś mapę. Możemy w sumie kiedyś pójść po nią. Ją odłożę na razie. Narzędzia tu. Dobra, apteczkę wezmę akurat. Minerały tu i resztę damy, nie wiem, do tutaj. Także widzowie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Napiszcie swoje propozycje na następne odcinki w komentarzu. E, prawda? No i chyba tyle, nie? Yo.